Cześć, ja jestem Karolina i witam Was po raz kolejny na moim kanale RachV plecie. Jesienne wieczory są już coraz dłuższe, a to najlepsze momenty na ciepłe herbatki i szydełko. Połączymy dzisiaj te chwile i zrobimy wspólnie podkładki pod nasze gorące herbatki. Poćwiczymy przy tym podstawy szydełkowania, takie jak łańcuszek, półsłupki i słupki. Zaczynamy! Ja mam włóczkę Drops Muskat 100% bawełny i jak widać do tej włóczki 4 mm potrzebne jest szydełko i takie wzięłam. Zaczynamy od podstaw, czyli początek łańcuszka. Pętelka, nitka przez pętelkę i zaciągamy. Mamy już naszą pętelkę i teraz robimy 15 oczek łańcuszka. Pobieramy nitkę i przechodzimy przez środek. Pobieramy i przechodzimy przez środek. To już mamy dwa oczka, 3, nie ściskamy za mocno, 4, 5, 15. I to jest szerokość naszej podkładki pod kubek. Jeśli chcecie węższą, szerszą, to robicie albo mniej, albo więcej oczek łańcuszka. I pierwszy rząd zaczynamy robić słupki. To znaczy nawijamy nitkę na szydełko i wbijamy się nie od razu w to pierwsze oczko, tylko w drugie. Nawijamy i wbijamy się w oczko. Pobieramy nitkę, wyciągamy, mamy 3 nitki na szydełku. Pobieramy nitkę, przechodzimy przez jedną, drugą nitkę. Jeszcze mi zostało. Zostały mi dwie nitki na szydełku. Pobieram nitkę i znowu przechodzę przez jedną i przez drugą. I jeszcze raz pobieram nitkę, w kolejne oczko się wbijam, pobieram nitkę, mam 3 nitki na szydełku, pobieram nitkę, przechodzę przez pierwsze, drugie, pobieram nitkę, pierwsze, drugie I kolejny słupek. Pobieram nitkę w kolejne oczko. Pobieram nitkę, 3 oczka. Pobieram nitkę przez pierwsze, drugie. Pobieram pierwsze, drugie. I tak cały rządek. Mój asystent myje sobie właśnie łapki, więc może mlaskać. Przepraszam bardzo. Jestem na ostatnim oczku. Tak wygląda mój cały rządek. Robię ostatni słupek. Nawijam, pobieram, przechodzę przez dwie, pobieram, przechodzę przez dwie. I następny rząd zaczynamy od dwóch oczek łańcuszka. Jedno oczko i drugie oczko. I odwracamy robótkę. I zaczynamy nowy rząd słupków. Nawijamy i wbijamy się w pierwsze oczko. W pierwsze oczko pod dwie nitki. O, teraz widać, tutaj jest jedna nitka, druga nitka. Pod te dwie nitki się wbijamy. I robimy słupek. Pod dwie, dwie, nawijamy, wbijamy się w następne oczko, pobieramy dwie nitki, pobieramy dwie nitki. I tak cały rządek robimy. Widzimy się na końcu rzędu. Jesteśmy na końcu drugiego rzędu. Będziemy się wbijać w ostatnie oczko. Tutaj widzimy ostatnie oczko rzędu. Nawijamy, robimy słupek. Tutaj czasami nam się chowa to oczko. To normalne. Przez dwie i przez dwie. I jeśli ta linia jest prosta, to widzimy, że nic tam nie dodaliśmy i jest ok. Jeśli by nam się coś pomyliło i dodalibyśmy tu jeszcze, się wbili w jeszcze kolejne oczko, no to już by było widać, że ta linia jest krzywa. Mamy prościutko. I dokładnie jak w poprzednim rzędzie robimy dwa oczka łańcuszka. Odwracamy robótkę na drugą stronę i robimy kolejne rzędy słupków.
Jesteśmy na końcu trzeciego rzędu i tutaj mamy ostatnie oczko, takie troszeczkę brzydsze. Nie tu, tylko tutaj. Kropeczka mniejsza i robimy tu słupek. Dwa oczka łańcuszka i odwracamy robótkę. Tutaj widzimy, że jest pierwsza prosta linia. I teraz, jeśli chcecie zrobić podkładkę z samych słupków, robicie tak jak dotychczas, dwa oczka łańcuszka, obracacie robótkę i robicie kolejny rząd. Ja teraz zrobię dla urozmaicenia rząd półsłupków, czyli skończyłam trzeci rząd, robię oczko łańcuszka i odwracam robótkę. I robię półsłupki. Pamiętajcie, że w shortsach macie filmiki ABC szydełkowania, w których pokazywałam półsłupki i słupki. Półsłupek wykonujemy w następujący sposób. Wbijamy się w pierwsze oczko, pobieramy nitkę. Mamy dwie nitki na szydełku, pobieramy nitkę i przeciągamy przez dwie nitki. To jest nasz pierwszy półsłupek. Bez pobierania nitki wbijamy się w drugie oczko, pobieramy nitkę, dwie nitki na szydełku, pobieramy, przeciągamy przez dwie. I kolejny. Wbijamy się, przeciągamy, przeciągamy przez dwie. Wbijamy się, przeciągamy i przeciągamy przez dwie. I tak cały rządek. Jestem na końcu piątego rzędu i ponownie będę robiła słupki, czyli robię dwa oczka łańcuszka i odwracam robótkę. Zrobię teraz trzy rzędy słupków i wrócę ponownie do Was. Tak wygląda nasza podkładka po kolejnych trzech rzędach słupków. I to może być już koniec i pokażę zaraz, jak zakończyć tą podkładkę, ale jeszcze troszkę ją zaraz odpicujemy i damy jakichś dodatków delikatnych. Bierzemy sobie nożyczki, ucinamy, zostawiamy kawałek wolnego, żeby jeszcze przeciągnąć ostatni raz przez środek, przez tą ostatnią pętelkę i zaciągamy.
Możemy wziąć mniejsze szydełko albo tym samym i sobie powkładamy tą końcówkę tutaj między oczka. Tak, tak. I przeciągamy. Hop, hop. Może jeszcze pod to oczko. Ok. I tą końcówkę już możemy sobie obciąć. Z drugiej strony początek tak samo chowamy. Okay. Przycinamy. I ja zrobię jeszcze frędzelki dodatkowo. Obwijamy sobie nitkę wokół ręki. O tak. Dużo razy. Ucinamy sobie końcówkę tutaj. Ucinamy teraz. Może to wezmę, ostrość łapię to. Ucinamy te nitki od góry. Tej końcowej nie łapiemy. I teraz możemy sobie brać po dwa, po trzy takie sznureczki. Na pół je składamy, tak mniej więcej na pół. Bierzemy sobie szydełko, wbijamy się w pierwsze oczko. Tylko pomyślę, czy tutaj, czy tu, no ale może być tutaj. W to duże oczko możemy się wbić. Przeciągamy sobie te wszystkie trzy sznureczki na drugą stronę, a w zasadzie 6. Z tej strony dalej trzymamy, żeby nam nie uciekły. I przeciągamy przez ten otwór te końcówki.
Tak to wygląda i zaciskamy. I robimy sobie tak z tej strony kilka takich. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, powiedzmy. I z drugiej strony tak samo. I zaraz się widzimy, jak skończymy. Mała zmiana planów. Uznałam, że 4 mi wystarczył, tak mi się podoba ten kwadrat. Tutaj sobie mniej więcej w równej odległości obcięłam z jednej strony. Mogę sobie odmierzyć linijką albo centymetrem długość tych, ale też mogę zrobić to w ten sposób i odciąć, żeby było równo po jednej i po drugiej stronie. O, mniej więcej. Możemy użyć szczotki, żeby te końcówki rozczesać. Zależy, jaką macie włóczkę, ale raczej większość się składa z kilku takich mniejszych i można to rozproszyć tak sobie. I gotowe. Jak widzicie, znając tylko dwa podstawowe wzory, możecie zdziałać już naprawdę dużo. Dlatego trenujcie i działajcie. Powodzenia!